Witajcie wszyscy, tu ja jak zwykle Rozalia i y, chciałabym wam dzisiaj opowiedzieć coś o moim życiu. Y, więc tak, mam dziesięć lat, chodzę do szkoły podstawowej, mam kolegę i koleżankę, y, i brata i siostrę i dwa rodzeństwa. I ja mam psa. I się zakochałam w Maćku z mojej klasy, czyli ja już po wakacjach idę do y, drugiej klasy y, i ja się bardzo cieszę, że mnie zaakceptowaliście na YouTubie, bo, bo się, y, bo w szko- bo w klasie mówią, że ja brzydko śpiewam. A ja tak naprawdę to ładnie śpiewam, bo wszyscy i cała rodzina mi tu mówią. I, i ja y, mam zdolności do tańca i umiem y, wymawiać wiersze i śpiewać y, piosenki po angielsku. Na razie nie dodaję piosenek w języku angielskim, bo mam kanał ze swoimi ulubionymi piosenkarkami, a angielskie nie przypadły mi do gustu. Ja bardzo lubię Dodę i ja mam jej płytę y, i Ewy Farny i jeszcze mam płyt, i jeszcze mam y, autograf Patty i, y, i mam y, czasami mam dużo zadań domowych, a czasami mało i w wakacje teraz postanowiłam, że powiem mamie, żebyśmy pojechały do Ameryki, bo chciałabym poznać y, Justina Biebera, bo ja go bardzo lubię, mam jego koszulkę i kubek i bym chciała autograf i pojechałam na jego koncert, tylko że nie przecisnęłam się przez ludzi i nie mam autografu. On ma takie piosenki, ja ich nie umiem śpiewać, ja śpiewam tylko piosenki dziewczyn. A jeśli bardzo chcecie dla was piosenkę z dedykacją i bardzo się wtedy będę cieszyć, bo lubicie mój śpiew i głos, to, to dostaniecie dedyk oczywiście i będę wdzięczna za taką od was prośbę, bo y, chciałam wam właśnie coś takiego zaproponować. Moje piosenki y, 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 lob, robię, bo, bo moja y, siostra starsza y, mi powiedziała, że najładniej mi wychodzą piosenki Ewy Farny. I pomyślałam, że jak lubię Monster High i Ewę Farny, to zaśpiewam Monster High Ewa Farna. I wtedy Ja w szkole zyskałam popularność, bo mnie już wszyscy znają z YouTube'a. Miałam jeszcze inne konto i cała szkoła huczyła, że ładnie śpiewałam Monster High i, i żeby chcieli ode mnie <laughs> autograf. I uwielbiam, y, uwielbiam myszkę Miki. Y, mój bracisz, mój mały brat to ogląda i polubiłam. Lubię jeszcze Baranek Shaun. Lubię jeszcze, y, lubię czasem sobie pooglądać Winx i Witch, ale wolę Winx. I ja zajmuję zawsze Bloom, jak się z koleżankami bawimy, bo Bloom jest najfajniejsza. I opowiem coś o Bloom. Bloom ma rude włosy i ma kolor niebieski, lubi kolor niebieski. I ma moc ognia. I ja zawsze się bawię, że, że ogień to jest, y, że ogień to są moje pomarańczowe kredki, a ja mam dużo pomarańczowych kredek, a moja najlepsza przyjaciółka lubi muzę, bo ona lubi muzykę, a ja też lubię muzykę i, i, i jesteśmy najkami, bo lubimy muzykę.